Portal WRC.pl.
Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Wągrowcu ma nowego dowódcę. Dotychczasowy komendant odszedł na emeryturę.
Decyzja Wielkopolskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej z dnia 20 lutego 2023 roku. Odwołuje starszego brygadiera Zbigniewa Dziwulskiego z dniem 24 lutego 2023 roku ze stanowiska komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Wągrowcu.
Starszy brygadier Zbigniew Dziwulski z wągrowiecką jednostką związany był od ponad ćwierć wieku, przechodząc kolejne stopnie awansu zawodowego. Funkcję komendanta pełnił od 2016 roku.
Profesjonalista, człowiek honoru i dobry człowiek. Tak chyba te trzy takie krótkie podsumowanie. Wyjątkowy facet, zresztą miał ogromny wpływ też na moją karierę. Przyglądałem mu się, podziwiałem to, jak sobie radził z trudnymi sytuacjami. Trochę wzruszenia dzisiaj rzeczywiście, ale Zbyszkowi życzę jak najlepiej w życiu rodzinnym. Podjął taką decyzję. Trochę żałuję, trochę będę tęsknił za nim, bo wiem, że tą komendę prowadził w sposób wyjątkowo dobry.
To był najcudowniejszy okres w moim życiu. Od 97 cały czas związany z Wągrowcem. Wspaniali ludzie zarówno w komendzie, jak i w terenie. Czyli tutaj mam na myśli samorządy powiatowe, samorządy gminne, instytucje, firmy. Zawsze można było pójść, porozmawiać, czuć tą pomoc, wsparcie, te relacje takie partnerskie, koleżeńskie, ale przede wszystkim wielkie zrozumienie.
Nowy komendant, brygadier Mariusz Dębski, pochodzi z Wągrowca i tutaj zaczynał służbę.
Decyzja Wielkopolskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej z dnia 23 lutego 2023 roku. Powierzam brygadierowi Mariuszowi Dębskiemu od dnia 25 lutego 2023 roku pełnienie obowiązków komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Wągrowcu do czasu powołania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Wągrowcu, jednak nie dłużej niż na okres 2 miesięcy.
Przez ostatnie 7 lat był komendantem powiatowym Państwowej Straży Pożarnej w Gnieźnie. Teraz czekają go nowe wyzwania.
Generał już mi przekazał kilka informacji, co należy poprawić. Na pewno będę kontynuował dzieło brygadiera Zbigniewa Dziewulskiego, który świetnie prowadził tą komendę. Kilka wyzwań przed nami, na pewno je podołamy.
Można jakiś powiedzieć konkretny?
No, fotowoltaika już jest spełniona, łączność jest spełniona. Następny etap termomodernizacji jest blisko, z tego co wiem, to pół miliona złotych, ale muszę się zaznajomić dokładnie, co należy zrobić. Proszę mi dać trochę czasu, sprawdzę to.
Mariusz ma ogromny potencjał, który już się objawił w Gnieźnie, więc myślę, że tutaj będzie kontynuował te dobre tradycje i rodzinne, i tej komendy.
Poczet sztandarowy. Wystąp!
Przekazanie dowództwa komendy odbyło się z całym stosownym ceremoniałem w obecności najwyższych dowódców Państwowej Straży Pożarnej i samorządowców powiatu wągrowieckiego. Odchodzący komendant przyjął dziesiątki podziękowań i życzeń na nowej drodze życia. Sam zainteresowany ma już plany, jak ta droga będzie wyglądać.
Działka, rekreacja typu jeziorko, bo akurat tak się składam, że mam taką działkę nad jeziorem, gdzie mogę dużo czasu poświęcać, żeby też do jakichś standardów, no nazwijmy, ja tak to zawsze określam, do jakichś standardów, które sobie tam w głowie ułożyłem, ją doprowadzić.
Zasługi Zbigniewa Dziwulskiego docenił starosta wągrowiecki, który nagrodził go herbem powiatu wągrowieckiego.
W uznaniu szczególnych zasług w rozwoju powiatu wągrowieckiego Zarząd Powiatu Wągrowieckiego przyznaje panu starszemu brygadierowi Zbigniewowi Dziwulskiemu Nagrodę Herbu Powiatu Wągrowieckiego. Szanowni Państwo, pod wnioskiem podpisali się wójtowie, burmistrzowie gmin z powiatu wągrowieckiego, a w ich imieniu również składam panu podziękowania. Wszystkiego najlepszego na następne długie lata. Wszystkiego dobrego.
Niebywale oddałem służbę dla drugiego człowieka. Właśnie tracić siebie dla drugich to jest właśnie odnajdywanie samego siebie. Serdecznie gratuluję i życzę sukcesu w spełnianiu.
Zbyszko. Wszystkiego dobrego.
Odchodzący komendant dostał też medal za zasługi dla hufca ZHP Wągrowiec.
Nadaję starszemu brygadierowi Zbigniewowi Dziewulskiemu medal za zasługi dla hufca ZHP w Wągrowiec. Podpisał komendant hufca harcmistrz Krzysztof Urban.
Życzymy jednocześnie wielu dalszych lat służby już jako emeryt, ale wspierający harcerzy i drużyny harcerskie tak jak do tej pory.
Z panem współpracować. Co tutaj po tych słowach wszystkich, no to bardzo żałuję w takim razie, tak? Ale następca pewnie będzie też reprezentował. Także wszystkiego dobrego.